Cześć siemanko, witajcie, witam was w kolejnym odcinku z serii Na Kolonii. Witam was już dzisiaj na w piątym chyba odcinku bodajże. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się koszeniem, koszeniem rzepaku tutaj koło naszego domu. Jezu, ja tego nie podpiąłem. Zapomniałem. Czekajcie, bo ja tu zapomniałem podpiąć tego trochę fail. Czekajcie, co... O! Już. Możemy wyjeżdżać. Myślałem, że to podpiąłem, ale wiecie, odczepiło się. Jak widzicie, stoi tam nasz... Czekajcie, bo się wyrobić nie mogę. Dlaczego się nie chce mi to się wyrobić? Proszę mi wyjechać. Jak widzicie, trochę mi się zakopał. Znaczy, no, bardziej to się w płot żem wywalił. O, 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 o. Coś za mały ten wjazd jest trochę. Dobra. Z małymi problemami, ale się udało. Lecimy sobie na pole tutaj, koło naszego domu. O, tutaj jest to pole z rzepakiem. W tym sezonie zasiałem jeszcze kukurydzę na ziarko, nie martwcie się, krowy będą, ale to już trochę później, dlatego że po prostu mm, nie opłacałoby mi się na razie, bo sprzedałem ten kombajn. Yy, no i po prostu ciężko jest w ogóle jakieś pieniądze zarobić. Po żniwach myślę, że się trochę odkuję i zarobię. Okej, czekajcie, muszę to podnieść. O! Czekajcie. Jeszcze muszę to podpiąć. O, węże podpięte. Znaczy nie węże, tylko wałek. Aha, jeszcze kombajn muszę rozłożyć. I kita.
Jak coś, to poczekajcie chwilę. Dobra. Chciałem coś tylko zobaczyć i zobaczyłem. Także lecimy. Objedziemy raz naokoło. Zobaczymy, jak to sypie. Coś tam leci do tego zbiornika w ogóle. Czekajcie. O Jezu. Dobra, leci coś jednak. Mhm. No i w następnym odcinku podobno be- chyba będą żniwa, żniwa kukurydziane, czyli będzie kukurydza na ziarko. Myślę. Chyba że jeszcze zobaczę i może będzie coś innego, ale myślę, że kukurydza na ziarko będzie idealna. Tutaj już musiałem trochę na słonecznik wjechałem. Ale sąsiad coś chyba, coś, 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 coś chyba mu się przestawiały terminy w głowie. Ja swoim do... Co to jest za kombajn? To jest Dominator. I, tak, Dominator. Dominator Mega. Klas Dominator Mega. Czekajcie, bo tu zboczyłem trochę z tej drogi. Myślę, że jak będzie, jak będą żniwa kukurydziane, to naprawdę będzie się działo. Będzie kukurydza, że... Mm, naprawdę. Czekajcie. Dobra, musiałem coś sprawdzić. Dobra, poprzeczniaków nie robię. I mam, mam taki zamysł, żeby się przeciąć przez środek i żeby później zrobić ten mały kawałek. Bo to będzie ten, bo to będzie po prostu się nie będzie opłacało, to o, się tu przetnę. O, idealnie, żebym się tu przeciął. No, w sumie fajnie się żebym przeciął, idealnie dosyć.
Później będziemy to robić na końcu tamto. Bo jak jest prosto, się lepiej jeździ i dla was to się tak nie nudzi. Także okej. Także lecimy. Okej. Dziękuję wam za osiem subskrypcji. Dziękuję wam za taką aktywność pod filmem, gdzie kupiłem, yy, gdzie dostałem dotację i kupiłem sobie nowe maszyny. No i naprawdę, żeby tak polubić, po prostu jesteście wielcy. Ja was po prostu normalnie bardzo wam dziękuję za to. Myślę, że wam się żniwa spodobają, rzepaczane. Okej. Myślę, że zrobimy ten kawałeczek i skończymy ten materiał. Dobra. Okej. Może pójdziemy jeszcze sobie ym, pociągnik. No i może wrzucimy sobie silosu, ale chyba nie. Dzisiaj. Dzisiaj będzie tylko cięcie. Tu sąsiad się tu nie obrazi, ma tu już chyba ścięte. To się nie powinien obrazić. Okej. Okej. Będę musiał tu chyba wjechać w następnym odcinku, albo jeszcze później wjechać z tym, z talerzówką jakąś, albo z jakimś gruberem, bo to, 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 to tak to nie może być takie badyle. Albo nie, wapno zrobimy. O, wapno może zamówię.
Dobra. Idziemy sobie po szybko, szybkie budki. Jej, lecimy sobie po ciągnik. Ech, bym chętnie przez płot skoczył, ale sobie jeszcze nogę złamię. I będzie po sprawie. No i będzie problem, wam powiem. Na pewno wezmę tego Deutz-Fahra. Myślę, że wam się spodobał ten Deutz-Fahr. Okej. Patrz, tak idealnie, żebym podjechał. Dobra. Mm, to lecimy. Myślę, że będzie dobrze, ale <gasps> wymusił mi. Czy ja mu wymusiłem? Niczego nie widziałem przecież nawet. O Jezu Chryste, wymusił mi. Muszę wyjechać. A ty mi wymusiłeś, gościu. Także to twoja wina, czekajcie. Właśnie, to jest jego wina, bo ja go nie zauważyłem. On mi wymusił. Albo nie wiem, albo ja. Nie wiem, nie znam się. Tutaj się... Tutaj wjadę przez to. Okej. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, który pojawi się niebawem. To był piąty odcinek z kolonii. Na kolonii, tak się nazywa seria, piąty odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was żadne filmy nie ominęły. Link, link do kanału kolegi znajdziecie w opisie. Pozdrawiam was, Michu Games. Eluwa.